Na moim pierwszym szkoleniu ze stylizacji rzęs w prezencie, a właściwie w nagrodę od instruktorki, dostałam malutki kuferek, a w nim 3 woreczki z rzęsami, 2 krzywe pęsety i klej, którego użyłam podczas szkolenia. Wierzcie bądź nie, ale nie wykorzystałam po szkoleniu ani jednego przedmiotu z tej paczki startowej, którą dostałam.
Entertain him and wait for you.
Jeśli też jesteś w kropce i nie wiesz, jak zacząć swoją przygodę ze stylizacją rzęs, to ten filmik będzie właśnie dla Ciebie. Przedstawię Ci bowiem 5 produktów must have i odpowiem, jak je odpowiednio dobrać. Cześć, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im odpowiednie produkty do pracy. Każda z nas przeżyła te rozterki, co kupować, a co nie. Na początku łatwo dać się porwać zakupowemu szaleństwu, kiedy przeglądamy meandry stron internetowych, a czasem nawet wskakujemy na marketplace'y, by dokupić coś do naszego kuferka.
At every point I will ask, do I need this?
Bardzo często dajemy się uwieść różom i brokatom, ale to nie one są najważniejsze podczas stylizacji rzęs. Kiedy chcemy zacząć naszą przygodę z rzęsami i brwiami skutecznie, warto zaopatrzyć się w skuteczne i użyteczne produkty, czyli takie, które nam pomogą w pracy, a także ją przyspieszą. Nie takie, które będą zajmowały miejsce w kuferku bądź w szufladach i będą sprawiały nam wiele rozterek, ponieważ będziemy zastanawiali się, czy użyć tego produktu teraz, a może właśnie teraz go użyć, a może dziś jest ten dzień, kiedy użyję tego produktu, bo w końcu po coś go kupiłam. I nagle okazuje się, że te niezbędne z założenia produkty lądują w koszu, bo upłynęła ich data przydatności, a moment ich zastosowania nigdy nie nastąpił. Na początku może wymieńmy sobie, jakich produktów na pewno nie warto kupować, bo one jako pierwsze lądują w naszych kuferkach. Wszelkiego rodzaju pompki na powietrze, pierścionki na klej, pęsety nieznanego pochodzenia, czy też rzęsy, o których jakości nie mamy pojęcia. Lepiej nie inwestować w te produkty, ponieważ zamiast pięknych stylizacji z naszych rąk polecą jedynie przekleństwa z naszych ust. Słabej jakości rzęsy mogą sprawić, że praca będzie się wydłużała, a aplikacje będą wyglądały mniej korzystnie. Rzęsy takie mogą mieć mniejsze, krótsze rzęsy pomiędzy sobą, mogą ciężej, gorzej schodzić z paska, mogą być po prostu gorzej zaprojektowane. Na przykład rzęsy wyprodukowane na ciemnych paskach, oglądamy sobie takie opakowanie w internecie i myślimy, jakie piękne, czarne rzęsy, bez prześwitów, wyglądają tak elegancko, całe czarne i na czarnym tle.
Nic bardziej mylnego. Takie ciemne tło to tak zwany chwyt marketingowy.
Chwyt marketingowy?
Bo na ciemnym tle niestety wszystko nam się zlewa i nie widzimy detali i tego, jak rzęsy w rzeczywistości są wykonane. Niestety takie ciemne tło pod rzęsami sprawia, że podniesienie każdej jednej rzęski z packa wywołuje oczopląs i po kilku godzinach pracy mamy już zupełnie dość. I do bólu pleców, które przyzwyczajają się do nowej pozycji w pracy, dochodzi jeszcze ból głowy. Od skupiania się i wytężania wzroku na tym, by złapać każdą kolejną rzęsę. Rzęsy kup sprawdzone, dobrej jakości, tak by nie były one przeszkodą, a pomocą w Twojej pracy. Produkt numer 1. Jeśli chodzi o pensety, na pewno nie inwestuj całego swojego majątku w najwyższej klasy pensety. Nie kupuj jednak też zupełnie budżetowych rozwiązań z popularnych marketplace'ów. Wybierz coś pośrodku. Na początek Twojej przygody z rzęsami polecam ekonomiczne rozwiązanie, jakim są pensety Vetus. Dlaczego? Dlatego, że ich cena jest adekwatna do jakości. Pracuje się nimi bardzo dobrze, a ich styk jest równy. Są lekkie, dobrze leżą w dłoni, natomiast nie mają wygórowanej ceny. Pomimo swojej ceny niosą one za sobą wartość narzędzia, które jest nam niezbędne do pracy. Są precyzyjne, a jeśli upuścisz taką pensetę na ziemię, to naprawdę nic się nie stało. Za kolejne 30 zł kupisz sobie nową. Jeśli chodzi o pensety na przykład typu Gold Angel czy inne pensety, które są wykonane ręcznie i są pensetami designerskimi zaprojektowanymi przez marki, to poczekaj z nimi, aż nauczysz się metod objętościowych. Wtedy będzie to najlepszy moment, żeby chwycić taką porządną i dobrze wyprofilowaną pensetę, która złapie wszystko i wszędzie. Natomiast nie śpiesz się z tym. Takie pensety to luksus, na który warto chwilę poczekać. Pensety klasy najwyższej, Dumont, to tak zwane Mercedesy wśród penset. One przydadzą Ci się dopiero, kiedy Twoja ręka będzie już wytrenowana i uścisk i nacisk na rzęsy delikatny, a zarazem skuteczny. Do tego momentu pracuj na pensetach, które odpowiadają Twoim umiejętnościom. Niezależnie jakie pensety zakupisz bądź masz już w kuferku, to mam dla Ciebie małego tipa. Jeśli upuścisz swoją ulubioną pensetę, a jej końcówka się wykrzywi, a Ty w panice nie będziesz wiedziała, co zrobić, to koniecznie obejrzyj filmik o naprawie i regeneracji zniszczonych penset. Link znajdziesz gdzieś tutaj. Produkt numer 2. Lampa. Jeśli chodzi o rzeczy, na których nie powinnaś oszczędzać, to przede wszystkim lampa.
Lampa jest bardzo ważna. It's dlatego, że odpowiednie oświetlenie pomaga Ci usprawnić pracę.
Very important.
Jeśli skierujesz je odpowiednio nad głowę klientki, to będziesz widziała każdą, nawet najdrobniejszą rzęsę. Zapobiegniesz dzięki temu sklejkom, nie będziesz miała problemu z odseparowaniem rzęs, bo wszystko będzie idealnie widoczne. A co najważniejsze, Twój wzrok i Twój kręgosłup nie będą nadwyrężone, a praca będzie szła o wiele szybciej. Unikaj lampek z normalnymi żarówkami. To jest typowo biurkowych lampek. One przede wszystkim są niewygodne do ustawienia przy łóżku. Nie mają też odpowiednich zaczepów ani kontroli wysokości, by swobodnie nimi manipulować podczas zabiegu. Najlepsze są lampy stojące na wyginanym ramieniu, które można dopasować zarówno jeśli chodzi o wysokość, ale też i o kąt wygięcia. Najbardziej popularnymi lampami w naszej branży są lampy typu Ring oraz lampy Glamcor, czyli z dwoma ramionami, które możesz dowolnie ustawiać. Ja polecam te ostatnie, dlatego że mając w ofercie przez wiele lat różne rodzaje lamp, ostatecznie pozostaliśmy jedynie przy lampach Glamcor. Oferują one najlepszy serwis pogwarancyjny, czyli szybką i sprawną wymianę części. Pamiętaj, że lampy nie kupujesz na tydzień czy nawet na miesiąc, tylko na lata. Lampa niestety, jak każdy sprzęt elektroniczny, lubi żyć swoim życiem. Kiedy cokolwiek zacznie Ci szwankować, to w lampach Glamcor możesz liczyć na 2 lata gwarancji i bezproblemowe wymiany, a także dosłanie części rezerwowych. Natomiast jeśli chodzi o inne lampy, zwykle jest to bardziej problematyczna kwestia. Bardzo często kończy się to po prostu utylizacją i zakupem nowej lampy. Produkt numer 3. Klej. Jeśli chodzi o klej, to wiem, że czujesz się teraz jak w dżungli. Masz do wyboru mnóstwo opcji. Kleje szybciej wiążące, wolniej wiążące, do wysokiej wilgotności, niskiej wilgotności, wysokiej temperatury, niskiej temperatury i tak dalej. Kiedy Ty dopiero zaczynasz przygodę ze stylizacją rzęs i nie wiesz do końca, jaki klej będzie niezbędny, najlepiej na samym początku wybierz dwa kleje. Idealnie, jeżeli oferta z firmy, z którą współpracujesz, oferuje kleje, które mogą ze sobą się łączyć, tak jak w JoLash. Wówczas, jeżeli klej działa za wolno, zawsze możesz go przyspieszyć kropelką szybciej wiążącego kleju i odwrotnie. Jeżeli klej działa za szybko, to możesz go spowolnić. Dzięki dwóm klejom masz tak naprawdę co najmniej 3 kleje pod ręką i możesz wykorzystywać je w każdej sytuacji, zarówno w ciepłe, jak i w chłodniejsze dni. Pamiętaj, że klej lubi stabilne warunki. Jeżeli pracowałaś na danym kleju na szkoleniu, to niekoniecznie będzie on działał tak samo u Ciebie w domu.
Wypróbuj dwa kleje, które doradzi Ci producent i badaj, jak będą z Tobą współpracowały. Na pewno warto zadbać o to, aby klej był dobrej jakości. Nie masz ochoty zastanawiać się, czy reklamacja klientki wynika z tego, że oszczędziłaś na kleju, czy może dlatego, że źle zaaplikowałaś rzęsy. Im mniej czynników ryzyka, tym lepiej dla Ciebie i dla Twojej głowy. Produkt numer 4. Szampon i produkty przygotowywujące. Czego nie kupować? Jeżeli kupisz za dużo produktów do przygotowywania rzęs przed zabiegiem, to gwarantuję Ci, że spędzą one Twój sen z powiek. Będziesz zastanawiała się, kiedy użyć cleanera, kiedy primera, a kiedy szamponu. Najlepiej zacznij od punktu 0. Ja zalecam taką próbę nie tylko dla nowych, ale również dla wszystkich stylistek pracujących od lat w branży. Każdą klientkę przyjmuj na podwójne mycie szamponem i spłukiwanie ciepłą wodą. Bez cleanerów, bez primerów. Tak przeprowadzamy próbę 0 na rzęsach klientki. Jeżeli nic się nie dzieje z rzęsami przedłużonymi, ładnie się trzymają, dobrze się pracuje, to nie ma powodu wprowadzać kolejnych produktów. Jeżeli rzęsy syntetyczne mają problem z przywieraniem do rzęsy naturalnej, to warto sięgnąć po primer. Otworzy on łuskę włosa i sprawi, że przyczepność będzie lepsza dzięki drobinkom PVP, czyli tak zwanym lepkim polimerom. Natomiast jeśli masz klientkę, która przychodzi do Ciebie kolejny raz z bardzo brudną powieką i niedoczyszczonymi rzęsami, widzisz pomiędzy rzędami rzęs te resztki eyelinera, cieni do powiek i mimo dwukrotnego mycia szamponem masz ochotę jeszcze czymś te rzęsy doczyścić, wówczas cleaner przyjdzie Ci z pomocą, bo cleaner to środek czyszczący. Ale pamiętaj, że ma on w swoim składzie alkohol, a nawet całe jego mnóstwo. Dlatego też cleaner stosuj jako ostateczność i tylko i wyłącznie w przypadkach, kiedy masz problemy z trwałością, a klientce bardzo ciężko doczyścić rzęsy. Po wysuszeniu rzęs alkoholem przyda im się nieco wilgoci. Cleaner warto przetrzeć na końcu wilgotnym aplikatorem welurowym bądź mikrobraszami. Jak widzisz, trzy produkty nie do końca Ci są potrzebne zawsze. Na start do przygotowywania rzęs wybierz szampon, koniecznie dobrej jakości i spłukuj go zawsze podwójnie, ciepłą wodą, a Twoje stylizacje w 95% będą trzymały się fantastycznie. W 5% rozważ te przypadki, o których Ci mówiłam wcześniej, z problematycznymi klientkami bądź z klientkami tak zwanymi nie do końca czyścioszkami. Produkt numer 5.
Taśmy. Jest ich naprawdę mnóstwo, ale zaopatrz się w taką, która będzie miała delikatny klej i nie będzie podrażniała klientek. Najlepiej wybierać taśmy typu silikonowego, czyli takie, które mają klej taki sam, jaki znajduje się na plastrach dla dzieci, czyli tak zwany silikonowy. Jest on delikatniejszy i nie podrażnia tak okolicy oka. Zapewniam Cię, nie są Ci potrzebne 3-4 rodzaje taśmy w 5 różnych kolorach. Na to możesz pozwolić sobie później. Teraz dbaj o Twój budżet i o to, byś miała niezbędne produkty do pracy, które zaczną na siebie zarabiać. Dopiero później możesz bawić się w rozszerzanie swojego asortymentu o dodatkowe produkty. Podsumowując, po pierwsze pęseta. Raczej basic, nasz polecany model to Vetus. A po drugie lampa. To sprzęt, który posłuży Ci na lata, więc nie warto na tym oszczędzać. Nasza rekomendacja to Glamcor. Po trzecie klej. Zainwestuj w dwa różne kleje, które ze sobą współgrają i będą mogły się uzupełniać w trakcie aplikacji. A po czwarte szampon. Koniecznie dobrej jakości. Na nim opiera się przygotowanie klientki do zabiegu. Dla skrajnych przypadków warto mieć primer i cleaner, ale nie zalecam używać ich przy każdym zabiegu. I po piąte, taśma. Na początek jedna i co najważniejsze, silikonowa. Zawsze w duecie z płatkami pod oczy. Pozostaje nam temat, jakie rzęsy do przedłużania są najlepsze, które są top of the top. Jakie mity i fakty łączą się z tymi produktami? Tematowi rzęs syntetycznych poświęcony jest cały następny odcinek. Zostaw subskrypcję i wciśnij dzwoneczek, żeby go nie przegapić.